W kalendarzu zwykły dzień. Dzwonię do przyjaciół, więc mówię, kilka fajnych miejsc wciąż na mapie jest. Tak się rodzi pomysł ten, karaibski spełnić sen. Dziś robimy pierwszy krok, by płynąć za rok. Czas na rejs, po przygodę płyniemy dziś, śmiej się, śmiej. Z drzewa marzeń zerwij kiść, czas na rejs. Główki portu mijamy już, wietrze wiej, nie potrzeba słów.
Właśnie płyniemy z Teneryfy, opuściliśmy Santa Cruz, płyniemy na Gran Canaria do Las Palmas. Wieje 30 węzłów, są piękne fale, super warunki, płyniemy baksztagiem, więc fala nas dodatkowo pcha. I płyniemy teraz do Las Palmas. Jest naprawdę niesłychanie świetna jazda, żeglarskie przeżycia. Kuba się wprawia za sterem. Jak jest, Kubuś?
A jak? Jest wspaniale!
Na wszelki wypadek Kubuś nie patrzy do tyłu, żeby nie widzieć, jakiego rozmiaru fale już się rozbudowały. Ważne, żeby płynąć do przodu.
Ja w ogóle nie patrzę.
Ale słoneczko świeci, jest ciepło i to jest najważniejsze. Jak sobie pomyślę, że dzisiaj jest 14 grudnia, jestem bardzo szczęśliwa, że jestem właśnie tutaj, pod pełnymi żaglami. Przepraszam, pod zryfowanymi żaglami.
Już po nocach śni się woda, turkusowa i rumowa, biały piach i ta pogoda, której nie ma tu. Nie minęła chwila cała i załoga się zebrała. Zrobiliśmy drugi krok i już minął rok.
Jakie fale wielkie. Krzysiu, i ty się nie boisz w ogóle wcale?
Czas na rejs, po przygodę płyniemy dziś, śmiej się,
Nie, bo ich nie widzę. Boję się odwrócić.
Dobrze, dobrze.
śmiej. Z drzewa marzeń zerwij kiść, czas na rejs.
Patrzysz do przodu, to ich nie widzisz.
Bo to robi ten duży statek, co za nami płynie, tak zauważyłem.
Główki portu mijamy już, wietrze wiej, nie potrzeba słów.
Palmy, żółwie i kokosy, z iguaną różnie bywa. Potem odwiedzimy jeszcze polski dom na Karaibach. Antek rumu nam naleje, puści Ridla oraz Keje. Popłyniemy na Tobago, kiedy będzie wiatr. Czas na rejs. Po przygodę płyniemy dziś, śmiej się, śmiej. Z drzewa marzeń zerwij kiść, czas na rejs. Główki portu mijamy już, wietrze wiej, nie potrzeba słów.
No ale fala to fala. Do odniżu za kwatery.
W oczach wszystko to zostanie, kiedy zima nas zastanie. Ciepłem wspomnień odgonimy mroźny dotyk jej. Nie potrzeba czasu wiele, zaplanujmy więc Seszele. W stronę marzeń cały rok trzeba robić krok. 3, 4, czas na rejs. Po przygodę płyniemy dziś, śmiej się, śmiej. Z drzewa marzeń zerwij kiść, czas na rejs. Główki portu mijamy już, wietrze wiej, nie potrzeba słów. Czas na rejs. Po przygodę płyniemy dziś, śmiej się, śmiej. Z drzewa marzeń zerwij kiść, czas na rejs. Główki portu mijamy już, wietrze wiej, nie potrzeba słów. Czas na rejs. Po przygodę płyniemy dziś, śmiej się, śmiej. Z drzewa marzeń zerwij kiść, czas na rejs. Główki portu mijamy już, wietrze wiej, nie potrzeba słów. I już!